Cześć! Słuchajcie, jedziemy z kolejnym filmem, a w nim drobny, jak się okazuje, mod, który był mi zawsze bardzo potrzebny i szczerze powiedziawszy szukałem rozwiązania od początku mojej przygody z grzebaniem w koltach. Był to właśnie właściwie pierwszy problem, z jakim się zetknąłem i taka, że tak powiem, trochę moja geneza, która mnie pchnęła jakby w stronę grzebania w klamkach, która też sprawiła, że poznałem mojego mentora, który potem mnie wszystkiego nauczył i tak dalej, pokazał, żebym mógł już sam sobie w tych replikach grzebać i ogarniać, o co w nich chodzi. I dzięki temu też właśnie powstał ten kanał, czyli cofnijmy się 2 lata wstecz, kiedy kupiłem moją pierwszą high-capę. KP06 od KJW, genialna klamka, recenzowałem ją już jakiś czas temu. Wiecie również, że kupiłem ją na OLX-ie za kwotę 220 zł z trzema magazynkami, dwoma na CO2, z czego jeden był zupełnie niesprawny, potem go sprzedałem, z magazynkiem na Green Gas, któremu trzeba było wstawić nowy zawór i z działającym magazynkiem na CO2. Dokładnie tak, tutaj na pewno teraz poznajecie mój młot kozynek legendarny, którym zawsze wybijam piny na filmikach i wszyscy się z tego śmieją. W końcu mogłem go wykorzystać. Ta replika miała jeden podstawowy mankament, którego nikt nie wiedział, jak naprawić zasadniczo. Ani ja, ani mój ten wcześniej wspomniany mentor, ani serwisant, który nad tą kapą siedział chyba ze 2 miesiące i myślał, co tam można zrobić. I ostatecznie nie zrobił. Nie wiem, czy to jest problem egzemplarza, czy generalnie wszystkich KJW, bo z tego, co słyszałem, one są trochę marudne, jeśli chodzi o magazynki. Natomiast problem polegał na tym, że nie na wszystkich magazynkach działał. Nie działał właśnie na magazynkach na CO2 od KJW. Nie działa ten pistolet również na magazynkach od WE. Nikt nigdy nie wiedział dlaczego. Natomiast właśnie <laughs> opracowałem drobnego moda, który pozwala strzelać z tej kapy zarówno na magazynkach na CO2. No jednak nie. Tak, tylko do magazynków CO2 trzeba wcześniej wsadzić pełną kapsułę, a nie pustą. <laughs> Więc tego Wam nie pokażę, bo kapsuły już nie mam. Ale mam tu na przykład magazynek Army z zaworem wstawionym WE. I o ile ta kapa działała na magazynkach od Army ze stokowymi zaworami, to nie działała już na magazynkach WE, AW oraz na Army ze wstawionym zaworem WE. Natomiast teraz Jak najbardziej działa. Na czym polega mod? Jest bardzo prosty. Żeby Wam go pokazać, muszę się dostać do środka. Dobra, została nam ostatnia śrubka do odkręcenia i tutaj się właśnie zbliżamy do etapu, w którym pokażę Wam, o co chodzi. Wszystko obraca się wokół zbijaka zaworu, który w jakiś sposób jest chyba niestandardowy w KJW. W każdym razie nie jest do końca kompatybilny ze wszystkimi magazynkami właśnie. Nie tylko w KJW, bo w różnych replikach to się zdarza. Różne są tego też genezy i różne są z tym problemy na różnych magazynkach, natomiast można to w prosty sposób naprawić. Tak jak już zapewne widzicie, chodzi o ten mały różowy element. Ja to akurat wyciąłem z jakiegoś budowlanego, plastikowego, gumowego czegoś, co służy tam do czegoś, żeby coś tam było równo przy murowaniu, nie wiem, nie znam się. Tak czy owak, co to daje? Normalnie, gdy tego nie ma, ten zbijak chodzi bardzo góra-dół. Tak jak widzicie w tym oknie zresztą, tutaj jest cała wolna przestrzeń. I efekty są takie, że jeżeli sobie spojrzymy, i oczywiście cofniemy najpierw ten zbijak, o, to gdyby on był wyżej, nie wiem, czy to będzie widać, tutaj jest zawór w magazynku, natomiast gdyby ten zbijak właśnie był na normalnej pozycji, do której on zawsze dążył, to ląduje nad tym zaworem. Nie zbija go, tylko wali wyżej. Natomiast po takiej drobnej przeróbce trafia idealnie. Dlatego replika działa zarówno na magazynkach WE, jak i na magazynkach, na których wcześniej nie działała, czyli na KJW, na CO2. To najprawdopodobniej był jakiś tam problem egzemplarza, że nie działał na CO2. Na WE być może nie działa każda. Natomiast to jest bardzo prosta rzecz, która pozwoli nam właśnie sprawić, żeby działała zawsze i wszędzie. Dokładnie tak jak widzicie. Nie trzeba tu żadnego dziwnego kleju. Tutaj to napięcie nie jest duże, bo to się tylko tutaj prześlizguje w taki sposób, więc nic w to nie bije, nie ładuje, tylko się po prostu ślizga. I na razie to działa bardzo dobrze i myślę, że pociągnie dalej, bo nic złego się z tym nie dzieje. A jedyna wada, która z tego moda wynika, jest niewielka i jakby rekompensuje to, że ta replika działa i zaraz Wam ją pokażę. Problem jest dość prosty, czyli replika nie będzie działać, jeżeli po prostu wsadzimy do niej magazynek, przeładujemy i strzelimy.
Trzeba najpierw ją przeładować, potem wsadzić magazynek. I teraz działa jak najbardziej. Nie do końca wiem, dlaczego to się tak dzieje. Prawdopodobnie właśnie ten zawór gdzieś tam trochę wystaje, zahacza i ostatecznie nie działa tak, jak działać powinien. Nie zawór, tylko zbijak zaworu. Natomiast to nie jest duży problem, bo spokojnie można sobie ją najpierw przeładować, wsadzić i przeładować drugi raz. A nie oszukujmy się, i tak jak skończą nam się kulki, to zamek zatrzyma się w tym położeniu, wyjmiemy magazynek, wsadzimy nowy, zrzucimy zamek i to dalej będzie działać. To tyle. Osobiście, szczerze powiedziawszy, naprawdę bardzo się cieszę, że w końcu udało mi się to naprawić. I myślę, że mod na pewno wielu osobom się przyda, bo można prostym sposobem dopasować swoją replikę do niektórych magazynków. To tyle w tym filmie. Wszystkie linki do grup i tak dalej macie w opisie jak zawsze. Dzięki i cześć!